Czy pamiętacie panią Bożenę Batycką? Piękną kobietę, wyjątkową osobowość, której historia inspiruje i wzrusza. A także te cudowne torebki sygnowane małym oczkiem bursztynowym, symbolem elegancji, zachwytu i ponadczasowego stylu. Nie zdradzamy, co znajdziecie w tej książce. O nie, to trzeba przeczytać samemu, bo dla nas piękno to nie tylko wygląd, ale też siła, odwaga i wnętrze, które nie boi się prawdy. Pani Bożeno, dziękujemy. Dziękujemy nie tylko za historię marki, ale przede wszystkim za historię człowieka. Za to, że pokazała Pani, iż piękno mieszka w prawdzie, w godności i w sile wstawania po upadkach. Ten błysk w oczach, który pamiętamy sprzed lat, nie zniknął. To ten sam błysk, który miał w sobie ten mały bursztynowy kamyk przy torebkach. Taki ciepły, prawdziwy. Dziękujemy pięknej kobiecie o pięknym wnętrzu, bo dla nas piękno nigdy nie zatrzymuje się na skórze. Ono zaczyna się w głębi, w naszym sercu. Zapraszamy do przeczytania książki Anna Jaskiewicz i Barbara Szuszkiewicz.